Kewin Nowacki, MMAFist.pl. Dziś rozmawiamy z zawodnikiem KSW kategorii półśredniej, Krystianem Chrisem Kaszubowskim. Witam serdecznie.
Witam, cześć.
Na samym starcie standardowo chciałbym spytać Cię, jak tam zdrówko i samopoczucie?
Zdrówko jak najbardziej ok. Teraz wiadomo, mamy taką sytuację, jaka jest, więc można było trochę się podregenerować. Już czuję, że jakieś tam stare kontuzje się leczą, więc to jest jedyny dobry plusik tego wszystkiego.
Jakie jest Twoje takie ulubione zajęcie, które robisz podczas kwarantanny? Może jakaś gra, książka czy też film?
<laughs> Wiesz co, tak, zacząłem grać trochę na PlayStation, w Call of Duty przez internet. Przedtem gdzieś tam rzadko grałem, nie było na to tyle czasu, a teraz trochę właśnie pogrywam sobie, trochę zaczynam coś tam gotować, więc jakoś ten czas leci.
Czy wróciłeś już sobie do takich lżejszych treningów i jeśli tak, to w jakiej formie je przeprowadzasz?
Tak, znaczy cały czas trenowałem, starałem się robić codziennie jakiś trening, wiadomo, nie mam możliwości robić jakichś mocnych treningów, bo nie mam dostępu do sali, ale zawsze gdzieś tu jakiś kolega przychodził, mam duży taras na podwórku, także trenowaliśmy stójeczkę, jakąś siłownię delikatną robiłem. Nieraz dziewczyna mnie tarczowała, sama 6 lat kickboxing trenowała, więc nieraz też mi jakieś tarcze potrzyma, więc coś tam staram się robić.
Myślę, że możemy przejść sobie do Twojego ostatniego pojedynku. Na gali KSW 51 w Chorwacji zwyciężyłeś na punkty z doświadczonym Iwicą Truszczkiem. Jeszcze zanim przejdziemy do tego starcia, bo bardzo mnie to ciekawiło, mam takie pytanie, ponieważ w dzień gali zmienił Ci się przeciwnik.
Mhm.
Początkowo miałeś walczyć z Rakasem, jednak ten doznał kontuzji. I chciałbym zapytać Cię o te okoliczności zmiany rywala. Kiedy się o niej dowiedziałeś i jaka była Twoja pierwsza reakcja?
Wiesz co, o zmianie przeciwnika dowiedziałem się tego samego dnia, kiedy miałem walczyć, dokładnie po śniadaniu, około godziny 11. Także wracałem ze śniadania i menedżera spotkałem, Pawła Kowalika, powiedział mi, że zawodnik wypadł. Na początku myślałem, że żartuję, bo mówię, gdzie parę godzin przed walką zawodnik mi wypadł, ale faktycznie niby Rakas szedł z psem na spacer, pośliznął się i doznał kontuzji. Także na pewno nie byłem zadowolony, bo to nie jest komfortowa sytuacja. Szykowałem się na zupełnie innego przeciwnika, który zupełnie inaczej walczył, tak? Inna pozycja walki. No ale wiadomo, cieszyłem się, że kogoś mi znaleźli innego.
Przejdźmy do samego starcia. Jak już wspomniałem, bardzo doświadczony przeciwnik. Zmiana do tego w dniu gali. Iwica Truszczek ponad 70 albo prawie 70 zawodowych pojedynków i to nie był taki typowy kelner, który przyszedł na obicie, bo on naprawdę podejmował się mocnych zawodników i nie przegrywał tam jakoś bardzo szybko. Udało Ci się zwyciężyć to starcie przez decyzję sędziowską. Jak już teraz na chłodno po czasie wspominasz to starcie?
Jak wspominam to starcie, to tak jak już wspominałem wcześniej, nie było to dla mnie komfortowe. Jednocześnie, wiadomo, podjąłem rękawice. Myślałem, że troszkę walka inaczej się potoczy. Na początku rundy bardzo mocno zaatakował, tak, obaleniem, narzucił mocno tempo. Można powiedzieć, że troszkę poczułem się spuchnięty już po tej rundzie, trochę dużo siły mi zabrał. Ale wiedziałem, że przez te obalenia kontrolę w parterze kontroluję tą walkę i powinienem wygrać na punkty i też tak się stało.
Chciałem dopytać Cię jeszcze o Twój narożnik, ponieważ śledziłem blog Kacpra Formeli z tej gali. W Twoim narożniku był właśnie m.in.
Mhm.
Kacper oraz Łukasz Sajewski. Jak było to duże dla Ciebie wsparcie?
Tak, zgadza się. Na pewno duże wsparcie, przede wszystkim Łukasz Sajewski, on był na każdej mojej walce zawodowej. Jak jeszcze trenowałem w Tczewie, w MMA Team Tczew, on był jednym z trenerów, przyjeżdżał do nas raz albo dwa razy w tygodniu poprowadzić trening. Także był na każdej mojej walce i zawsze, zawsze się cieszę, gdy Łukasz jest ze mną w narożniku, a tak jak już mówiłem, był na każdej walce ze mną. Także to też dawało mi dużą motywację, że jest ze mną. Naszego trenera głównego Grzegorza Jakubowskiego nie mogło być, ponieważ był po operacji. Także cieszyłem się przynajmniej z tego względu, że jest Łukasz Sajewski, a także też bardzo doświadczony Kacper Formela też bardzo fajnie podpowiada, też miło wspominam ten czas z nim spędzonym tam.
Mam do Ciebie jeszcze takie pytanie. Czy Ty miałeś zaplanowany jakiś pojedynek podczas tych najbliższych KSW?
Mhm.
Czy to w kwietniu miał być to, mówiło się o Wrocławiu, czy też o Torwarze w maju? Wiemy, że Twój kolega klubowy Sebastian przygotowywał się właśnie na tą majową galę.
Wiesz co, już nie pamiętam, która to miała być gala. Miała być ta gala, na której miałby się być chyba prawdopodobnie Mariusz Pudzianowski, tak?
Mhm.
W sumie już nie pamiętam dokładnie, jak to było, ale miałem wejść na zastępstwo. Niestety gala się nie odbyła, bo to były początki tej epidemii.
Aha, czyli gala KSW 53 to miała być Łódź, tak? To była ta pierwsza gala z Mariuszem jeszcze Pudzianowskim.
A tak, zgadza się, tak. W Łodzi miała się odbyć, miałem wejść za zastępstwo. Nie chcę mówić za kogo, ponieważ w dniu, kiedy miała być ogłoszona walka, wybuchła ta epidemia i nie doszło do ogłoszenia walki, więc też nie chcę mówić.
Mhm, rozumiem. Ostatnimi czasy bardzo popularne stały się zrzutki w tym trudnym czasie na utrzymanie klubów sportowych, też jeśli chodzi o naszą scenę MMA. Czy wasz klub Mighty Bulls Gdynia posiada właśnie takową zrzutkę?
Zrzutki nie posiada, ale to też mieliśmy składki między sobą i też mamy składkę, numer konta podany na fanpage'u Mighty Bulls Gdynia. Wiadomo, teraz są ciężkie czasy, trzeba opłacać czynsze, tak?
Trenerzy nie mają jak zarabiać, więc myślę, że to jest dobry pomysł. Tym bardziej, że ludzie chcą pomagać.
Także my też zachęcamy do pomagania. Myślę, że w opisie dodamy ten numer konta, także serdecznie zapraszamy. Jako kolejny temat myślę, że to będzie dosyć ciekawe, ponieważ wielu zawodników, mówisz, w trakcie pandemii teraz, firmy sponsorskie mają problemy.
Dzięki wielkie.
Jak to wygląda u Ciebie? Czy Twoi sponsorzy zostali przy Tobie, czy też może czasowo zawiesili tą Waszą współpracę na czas tych ciężkich czasów?
Nie mam takich sponsorów, co płacą mi pieniążki. Mam takich sponsorów jak Papaj Suplementy od odżywek, Faktory Med z Wejherowa, klinika rehabilitacyjna, która też mnie pomaga, wspiera, leczy mnie na bieżąco i dieta od brokuła, także te osoby zostały ze mną, cały czas są. Także wiadomo, też na razie nie ma rehabilitacji, tak, bo jest zabronione póki co, ale tak to wszyscy ze mną są, ci co byli.
Myślę, że płynnie możemy sobie przejść do tematu jednej z naszych takich nielicznych rozrywek, jeśli chodzi o obecne czasy i MMA, czyli program Tylko Jeden. W Twojej zresztą kategorii wagowej półśredniej. Czy śledzisz tą produkcję emitowaną przez Polsat?
Tak, tak, oczywiście. Każdy odcinek oglądam.
Jak podoba Ci się ogólnie pod względem produkcji to te reality show?
Fajnie, fajnie, coś innego, taki zwykły Kowalski tak naprawdę się dowie, jak to wszystko wygląda. Tak jak się zbija wagę, od podstaw wszystko zobaczą, także myślę, że bardzo fajnie to wyszło.
Już w piątek, czyli za dokładnie 2 dni, zobaczymy finał tego właśnie programu, w którym zobaczymy rewanżowe starcie między Marcinem Krakowiakiem a Tomkiem Romanowskim. Jak typujesz to starcie? Myślisz, że który z nich podpisze ten kontrakt z organizacją KSW?
Myślę, że jak Krakowiak się dobrze przygotuje, dobrą taktykę obierze, to ma szansę wygrać rewanż i też tak bym stawiał. Aczkolwiek Roman też jest, Romanowski, <laughs> a Romanowski jest bardzo mocnym zawodnikiem i no jestem bardzo ciekaw. To nieznacznym, takim minimalnym faworytem dla mnie teraz będzie Krakowiak, bo myślę, że odrobi lekcję, przygotuje się na Majkuta i myślę, że może wygrać.
Udało mi się ostatnio prześledzić transmisję na żywo jednego właśnie z uczestników programu, którego pechowo wyeliminowała kontuzja, Adriana Bartosińskiego. I tam na pytanie jednego z fanów, kto byłby jego takim, można powiedzieć, myślę, wymarzonym przeciwnikiem w debiucie KSW, jeśli podpisałby ten kontrakt. I wspomniał właśnie o tobie, że byłoby to bardzo fajne starcie między wami. Czy jeśli dostałbyś taką propozycję, czy przyjąłbyś ją i co o niej ogólnie byś sądził?
Oczywiście przyjąłbym, jak dostał taką propozycję, to pewnie. Myślę, że to bardzo fajna walka mogła być. Mamy zbliżone rekordy. Adrian ma 8-0 bodajże, tak? Ja mam 8-1.
Mhm, tak, dokładnie.
Mamy podobne warunki fizyczne, podobny styl walki, więc myślę, że mogła być ciekawa walka.
Jak na 7-7 kategorii jesteśmy dość duzi, więc naprawdę fajne bomby mogły być.
Chciałbym spytać Cię o sytuację, jeśli chodzi o kategorię półśrednią w KSW. Podczas tej właśnie gali, w której miałbyś wskoczyć w zastępstwo, miał się odbyć także pojedynek o pas mistrzowski w Twojej dywizji. Rywalem Twojego byłego oponenta Roberto Soldicia zostać miał litewski zawodnik Mariusz Zaromski z przeszłością w takich organizacjach jak na przykład Dream. Jako pierwsze chciałem spytać Cię, myślisz, że Roberto obroniłby ten pas, czy jednak Litwin mógłby zagrozić mu jakoś poważniej?
No, zdecydowanie myślę, że Roberto by obronił ten pas.
Mhm. Czy ty masz obecnie jakiegoś przeciwnika, z którym chciałbyś się zmierzyć, jeśli chodzi o waszą dywizję w organizacji?
Nie, nie mam takiego przeciwnika. Nie mam żadnego przeciwnika na celowniku, także kogo KSW zaproponuje, z tym będę walczył.
Okej, na sam koniec chciałbym jeszcze dopytać cię o to, abyś polecił naszym fanom właśnie jakąś ciekawą grę, film, czy też książkę na ten czas kwarantanny.
Mogę zaproponować fajną grę, jest to Call of Duty przez internet, nie pamiętam, jak oryginalnie się nazywa, ale na pewno jak wpiszą ludzie w Google, to wyskoczy im prawidłowa nazwa. Także polecam grać w Call of Duty. <laughs>
<laughs> Super, jeszcze raz bardzo dziękuję Ci za ten wywiad. Jeśli masz ochotę na koniec kogoś pozdrowić, komuś podziękować lub też powiedzieć jakieś słówko, to bardzo proszę.
No, pozdrawiam wszystkich moich fanów, rodzinę, tak, i sponsorów, Factory Med, Wejherowo, Papaj Suplementy Odżywki i dietę od Brokuła.
Super, jeszcze raz bardzo dziękuję.